Trzy filary wsparcia dla biegaczy. Bieganie to ogromny wysiłek dla organizmu. Mięśnie, płuca i serce pracują na najwyższych obrotach. Regeneracja, dotlenienie i ochrona komórek mają kluczowe znaczenie w osiąganiu lepszych wyników i unikania kontuzji. Czy wiesz, że komora hiperbaryczna znacząco zwiększa poziom tlenu w tkankach? To wpływa na szybszą regenerację mięśni, redukcję mikrourazów i poprawę wydolności oddechowej, szczególnie po intensywnym treningu. Wodoroterapia wspiera organizm w walce ze stanem zapalnym i zakwaszeniem, które są naturalnym skutkiem długich biegów. Wodór jako silny antyoksydant pomaga mięśniom szybciej wrócić do formy. Fotobiomodulacja światłem czerwonym i podczerwonym poprawia krążenie, wspiera pracę mitochondriów i przyspiesza regenerację tkanek. To nowoczesne wsparcie dla osób, które trenują intensywnie i regularnie. Połączenie tlenu, wodoru i światła to synergia, która wspiera Twoje ciało na każdym etapie treningu. Przyspiesza regenerację, poprawia wydolność i pomaga utrzymać formę. Skorzystaj z tych trzech terapii i biegaj z nową energią. Wszystkie dostępne są u nas, w Komora Tlenowa Radom, ulica tysiąc dziewięćset piątego roku sześćdziesiąt cztery w Radomiu. U nas oddycha się zdrowiem.